Witamy Państwa po krótkiej przerwie. Ze mną pan Henryk Polański. Witam bardzo serdecznie z Biura Podróży Juventur.
Dzień dobry.
No więc właśnie, będziemy rozmawiać o tych zimowych ofertach. Jeśli nie chcemy być w mieście, nie chcemy być w Poznaniu, chcemy gdzieś wyjechać, być może na południe Polski, być może gdzieś za granicę, to myślę, że są najfajniejsze oferty. W jakie miejsce najlepiej wyjechać?
No więc to zależy, czy wjeżdżamy na południe kraju, prawda? Mamy tutaj dość dużą ofertę i ciekawe miejsca, takie jak Karpacz, Szklarska, Zieleniec, ale również mamy Zakopane i te okolice. I tutaj dość dużo w tej chwili przebywa poznaniaków, jak również młodzieży na różnych obozach, ale mamy również za granicę takie w zasadzie cztery kierunki, które w tej chwili są bardzo popularne. To jest głównie, to są głównie Włochy, Dolomity, ale również Alpy, ale głównie Dolomity, bo one są stosunkowo bliżej i stosunkowo taniej. Potem mamy Czechy, mamy Słowację i mamy Austrię. Jeśli chodzi o te najbardziej popularne kierunki w tej chwili, to, to tak trzeba głównie wymienić Dolomity we Włoszech i lodowce w Austrii.
Mhm. Ale poznaniacy mimo wszystko częściej wybierają Polskę i południe naszego kraju, czy wolą wybyć za granicę?
Wydaje mi się, że w tej chwili już dość spadły, dość dobre są ceny w Polsce na południu i dość dużo poznaniaków wybiera szczególnie te dwa rejony, bo to jest Poznanie dość blisko, bo to jest około niecałe trzysta kilometrów i są już w Szklarskiej i w Karpaczu, a tamta baza, dobre warunki narciarskie i w tej chwili dość dużo śniegu, bo prawda, ostatnio obsypało, więc te rejony są bardzo popularne w tej chwili
Dobre warunki również dla narciarzy. Mhm. Jeśli lubimy jeździć na nartach czy na snowboardzie i jesteśmy przede wszystkim właśnie na to nastawieni, to do którego miasta najlepiej pojechać?
w Polsce.
Tak, w Polsce.
No to chyba najbardziej popularny będzie, będzie, będzie Szklarska Poręba, potem y, okolice Zakopanego, Murzasichle, Białka Tatrzańska czy Małe Ciche.
Mhm. A jak wygląda taka oferta dla młodzieży, takie zimowisko?
No, głównie są tygodniowe zimowiska w tej chwili organizowane, bo te ferie są dwa tygodnie, więc jeden pierwszy albo drugi tydzień i młodzież wyjeżdża, w związku z tym młodzież wyjeżdża na tydzień. Ma tam bardzo ciekawy program, bo głównie to jest czas na śniegu, a więc stoki, deski albo...
Czyli wszystko z góry już jest zaplanowane.
Tak, wszystko jest zorganizowane, mają instruktorów, mają codziennie do południa, po południu minimum te cztery godziny na śniegu, na nartach albo na desce, ale też również są młodsi, czyli jeżdżą na saneczkach albo na tych jabłuszkach tak zwanych, które się ślizgają na śniegu.
Super.
I do tego jest jeszcze taki program kulturalny, a więc zwiedzają, na przykład są organizowane wycieczki do Pragi albo do Drezna, bo z tych regionów jest blisko, albo ciekawe zajęcia na śniegu typu olimpiada zimowa, wybory Miss, Mistera, różne kalambury. No tych, tych zajęć jest bardzo sporo, także praktycznie Młodzież cały dzień jest, ma ten czas zorganizowany, mają swoich wychowawców, ponieważ tego wymaga ustawa, żeby zorganizowany obóz był w pełni dopięty, czyli muszą mieć wychowawców, którzy cały czas się z nimi opiekują.
Mhm, super. I taki obóz, jak długo trwa? Czy to jest tydzień, dziesięć dni, czy to jest dwa tygodnie?
To są z reguły tygodniowe obozy, czyli tak zwane od soboty do soboty, to jest taki ośmiodniowy turnus. No i cenowo one są w granicach tak do około od dziewięciuset do tysiąca złotych, czyli to jest taki koszt jeszcze do przyjęcia, tak nam się wydaje.
Mhm. Bo wszystko już mamy właściwie w cenie.
W tej cenie, tak.
Mamy wyżywienie, mamy nocleg i przede wszystkim skipasy jeszcze instruktora, tak?
Tak, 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 tak. I instruktora jak najbardziej. Z reguły wychowawcy, z reguły to wychowawcy pełnią funkcję, że są i wychowawcami, i instruktorami narciarstwa.
Czyli myślę, że... Mhm. Czyli naprawdę cena jest super.
Cena jest dość przyzwoita, tak.
Mhm. Co w momencie, kiedy całą rodziną chcielibyśmy wybrać się na jakiś fajny wyjazd narciarski? Jakie miejsce Pan proponuje? I to niezależnie, czy to w Polsce, czy za granicą.
To znaczy to jest pytanie, czy rodzina ma własny środek transportu, jedzie własnym autem, czy też rodzina chce jechać autokarem, mieć zorganizowany ten transport albo autokarem, albo samolotem, bo też pojawiły się takie oferty lotnicze. Z Poznania lata samolot Polskich Linii Lotniczych do Werony i tam są organizowane te przeloty, a z Werony do Foro Agli, to jest we Włoszech, w tych Dolomitach jest przejazd autokarowy i tam jest pobyt w dobrym hotelu całej rodziny, w zależności, prawda, to jest samolotem, pobyt tygodniowy też w hotelu, hotel trzygwiazdkowy, no cena, ze względu na to, że to jest jednak samolot, to cena takiego tygodniowego pobytu dla osoby dorosłej wychodzi około dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt.
Mhm. Ale czy to też jest już wyjazd, który jest do końca zorganizowany?
Tak, tak, to jest wyjazd zorganizowany, ponieważ w tej cenie jest transport, jest pobyt w hotelu z dwoma posiłkami, jest ubezpieczenie, no jest transfer z, z lotniska do hotelu i, po, i z powrotem i też są instruktorzy na miejscu. Bezpłatnie ci z klientów, którzy chcieliby jakby poszlifować swoje umiejętności jazdy na nartach, mają trzy godziny dziennie do dyspozycji instruktora.
Mhm. A które kierunki cieszą się największą popularnością właśnie zimą? Ja tutaj też mam katalog, który Pan ze sobą przyniósł. Które to są miejsca?
No to, to bym powiedział takie dość popularne od lat zresztą, to są Dolomity we Włoszech, takie jak Val di Fiemme, Val di Sole, te, te, te rejony narciarskie to są takie najpopularniejsze.
Mhm.
Val di Fiemme, Val di Sole, Val di Fassa, o.
Mhm. A jeśli są osoby, teraz pytanie w ogóle, czy takie istnieją, ale myślę, że zwolennicy ciepełka również są, którzy uciekają od tego śniegu, uciekają do, od tego mrozu, gdzie mogą uciec?
Ja w ogóle chcę powiedzieć, że bardzo dużo ludzi, którzy jedzie do Włoch na te narty zimową porą, ma takie skojarzenia, że tam będzie cieplej, bo Włochy kojarzą się właśnie z, z ciepłym klimatem, z letnimi wypoczynkami. To taki jakby jest też motyw do tego, żeby wybrać na zimę pobyt na nartach we Włoszech.
Mhm.
No a jeśli chodzi o takie cieplejsze kierunki, no to cały czas jest modny Egipt. On się cieszy dużą popularnością. Cały czas latają czartery z Poznania, ale nie tylko z Poznania, również można lecieć z Warszawy. To jest, to są Wyspy Kanaryjskie, to jest Sri Lanka, to są, to jest Dominikana, to są też te dalsze kierunki, no bardzo ciepłe o tej porze.
Mhm. A czy już teraz zimą możemy planować letnie wakacje?
O, jak najbardziej. Bardzo dużo poznaniaków, muszę powiedzieć, że w tej chwili już planuje swoje wakacje, ponieważ jest tak zwana w tej chwili duża promocja.
Mhm.
Nawet ona sięga do trzydziestu pięciu procent. Przychodząc do biura, klient wybiera sobie taką ofertę, która ma znanych polskich turoperatorów, dobrzy, dobrych firm turystycznych i w tej chwili można sobie zaplanować wakacje po dość dobrej cenie z gwarancją dodatkową, bo są takie atrybuty tych wyjazdów, które kuszą jakby klientów.
O, to warto, warto się zabrać za to wcześniej.
To jest gwarancja niezmienności ceny, gwarancja zmienności terminu bez kosztów i również gwarancja kosztów w przypadku rezygnacji z wyjazdu, tak zwana gwarancja kosztów rezygnacji.
Mhm. Ale, mhm.
To są takie pakiety bezpłatne w tej, w tej chwili.
Ale czy z doświadczenia wie Pan, że jednak mimo wszystko poznaniacy zimą wolą wyjeżdżać na te zimowiska niż do ciepłych krajów? Jak to wygląda? Czy uciekają?
No muszę powiedzieć, że bardzo dużo w tej chwili poznaniaków ucieka do Egiptu, jest bardzo dużo, bo jest tam jednak bardzo ciepło, w tej chwili tam już temperatury sięgają no, około trzydziestu stopni w słońcu.
Czyli jednak.
Także morze jest dość ciepłe i w tej chwili ludzie tam się doskonale klimatyzują i przyjeżdżają, prawda, do zimnego Poznania wypoczęci, opaleni, <laughs> także to są duże, duże plusy. A niezależnie od tego, no, warto w tej chwili sobie już zaplanować ten wyjazd, ponieważ z roku ubiegłego wiem z doświadczenia, że w trakcie sezonu niekiedy już nie było tak dobrych cen, jak to były ceny na początku roku, kiedy była ta duża promocja. Także jeśli mogę, to bym zachęcał do tego, aby w tej chwili sobie planować już urlop i korzystać z dobrych cen.
Super, bardzo fajnie. To ja e, proponuję, podsumowując nasze dzisiejsze spotkanie, żeby to całe rodziny właśnie planowały już te letnie wakacje, a młodzież, która ma ferie, niech jadą w te góry, niech jeżdżą na nartach.
Nie ja. Jak najbardziej.
<laughs> Super, dziękuję serdecznie za nasze dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, Was zapraszam na króciutką przerwę i za chwilę porozmawiamy ponownie. Do zobaczenia.